Nasi bracia ze wschodu, przyjaciele, partnerzy polityczni. Słyszycie to wszystko, prawda? Nieustannie, z prawej i z lewej strony, od wszystkich polityków polskich. A tymczasem pan były prezydent Andrzej Duda demaskuje prawdziwe intencje naszych jakże znamienitych braci ze wschodu. Nie chodzi o zwykłych ludzi, chodzi o rząd, który za wszelką cenę próbuje nas wciągnąć w swoją wojnę. Posłuchajcie byłego naszego pana prezydenta, który w rozbrajający i szczery sposób mówi o intencjach pana byłego prezydenta Zełenskiego, bo to chyba już jest były prezydent.
Dzwonił do pana prezydent Zełenski. Można powiedzieć, że wywierał na pana presję, żeby Polska natychmiast oświadczyła, że to jest ruska rakieta?
Dzwonił. Można tak powiedzieć.
Był pan wtedy w szoku?
Nie.
Ale nie odebrał tego pan jako próbę wciągnięcia Polski do wojny? Przez przywódcę Ukrainy?
Odebrałem. Odebrałem.
I co pan mu powiedział?
Nic. No na początku próbują wciągnąć wszystkich w wojnę. To jest oczywiste. To jest w ich interesie, żeby wszystkich wciągnąć w wojnę, a zwłaszcza najlepiej byłoby, gdyby udało się wciągnąć w wojnę kraje NATO. No, oczywistą sprawą jest, że poszukują tych, którzy by po ich stronie walczyli czynnie przeciwko Rosjanom. To nie jest nowe. To się dzieje od pierwszego dnia.
I tak od początku. Ukraińcy wystrzeliwują w stronę Polski rakietę, która spada na terytorium Polski, giną ludzie. Czy to już kurwa sam w sobie nie jest akt wojny? A jeśli wszystko nie jest tak oczywiste i klarowne, jak się wydaje? Jeśli taki wywiad z panem Andrzejem Dudą, byłym prezydentem Polski, tak bardzo rozjaśnia nam mechanizmy, jakimi kieruje się Ukraina. A jeśli Ukraina jest szczurem w kącie i poświęci wszystko i każdego, żeby się tylko ratować. Musimy coś zrozumieć. Oni w naszą stronę wysłali rakietę, chcieli zmusić polskich polityków, by przekonali polską opinię publiczną, że jest to rakieta rosyjska, byśmy my poszli na ich wojnę. To nie jest nasza wojna. Byśmy my wzięli udział w ich wojnie. Żebyście dobrze zrozumieli, żeby w pierwszej kolejności nasze siły zbrojne, nasi synowie i ojcowie poszli walczyć z Rosjanami na podstawie kłamstwa wyklutego na Ukrainie.
Byśmy narazili się na bombardowanie naszych miast przez Rosję. Byśmy narazili się na mordowanie naszych dzieci przez rosyjskie bomby, chociaż to nie była rosyjska rakieta. Mając taki pakiet informacji, musimy mieć z tyłu głowy, że wszystko, co się wydarzy teraz w Polsce, niekoniecznie może być tym, co chcą nam wmówić polscy politycy i media. My musimy zachować zdrowy rozsądek. Jeszcze jedna rzecz. Federacja Rosyjska, tak samo jak i Berlin, oni chętnie widzieliby, a właściwie nie widzieli Polski na mapie Europy. Zawsze byliśmy ością w ich gardle. Więc jeśli ktoś właśnie nazwał mnie rosyjską onucą, to tak, daleki jestem od Federacji Rosyjskiej, tylko boję się, że właśnie na naszej piersi hodujemy sobie trzeciego wroga. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia i zapraszam do subskrypcji.